Witam serdecznie na moim kanale YouTube. Jak widzicie, jestem dzisiaj w Yamaha Wawrosz w Katowicach i będę dzisiaj znowu jeździł tym oto pięknym motocyklem, czyli Yamaha Super Tenere tysiąc dwieście. Motocykl to jest ten sam sprzęt, którym jeździłem już w tamtym roku, jak pamiętacie. Biorę go dzisiaj znowu na dłuższą jazdę, tym razem testową, po to, żeby no, sprawdzić, czy coś się zmieniło, czy mi się jednak będzie jeździć lepiej tym motocyklem. No, przy ostatnim filmie, tam nie wiem, czy pamiętacie, na pewno tak, krytykowałem troszeczkę tutaj pewne rzeczy w tym motocyklu, ale e, biorąc pod uwagę jego przeznaczenie i jego, jego, że tak powiem, charakterystykę, no to po prostu można, trzeba nawet inaczej postrzegać ten sprzęt. No, trudno, e, ja go porównywałem dosyć intensywnie z Tracerem dziewięćset, co chyba było po, takim lekkim błędem, prawda, bo to jednak jest inna klasa motocykli. E, Tenerka jest specyficzna. Jest to motocykl typowo przeprawowy, typowy motocykl na długie podróże, bardzo komfortowy, bo tutaj bez dwóch zdań to nawet nie ma co o tym mówić, bo to jest sprzęt naprawdę świetny. Jeździ się nim naprawdę świetnie i też przy ostatnim filmie, przy tym ostatnim filmie tak samo tutaj o, na ten temat właśnie mówiłem, że motocykl mi się tutaj pod tym kątem komfortu bardzo podoba. Natomiast chodzi o charakterystykę silnika, no tam pewne rzeczy mi tutaj nie do końca pasowały, ale ponieważ ten sprzęt, którym jeździłem, czyli ten konkretnie, on był wtedy jeszcze niedotarty i być może, że przez to silnik był troszeczkę taki może, może bardziej zamulony niż powinien być, prawda? Już jestem w motocyklu Triumph, o, jak widzicie,
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
jestem na miejscu, kurde.
Jestem właśnie w salonie Triumph w Katowicach i będę dzisiaj jeszcze tutaj oglądał sobie motocykle. Zaraz wam pokażę, co mi się podoba. O, tu są właśnie Triumph Tigery tysiąc dwieście w najnowszej kolorystyce na rok dwa tysiące dwudziesty, czyli takie połączenie z, z takim szarym. Tutaj tak samo. Natomiast będę jeździł na pewno jeszcze testówką od nich i to na początku właśnie e, lipca. I no i będę jeździł tym oto, jak widzicie, pięknym Scramblerem tysiąc dwieście X E. Naprawdę motocykl wygląda wspaniale. A tu mamy oczywiście jeszcze osiemsetki. Też kapitalne motocykle, jeździłem na tym, naprawdę bardzo wygodne. W prowadzeniu bardzo fajne sprzęty. Fajne osłony. Piękny, stylowy motocykl, naprawdę ładny. Kurczę. Jeszcze jedno ujęcie na te Tigery tysiąc dwieście i Tigery osiemset. Ha. O, mi się podoba akurat w tej wersji, znaczy niekoniecznie w tym kolorze, ale w wersji X R, czyli na felgach aluminiowych. W tej chwili sobie przełączyłem na mapę Tour z mapy Sport, żeby sprawdzić, jak zachowanie tego motocykla, ale ewidentnie oceniam, że jest troszeczkę lepiej, jak było, gdy nim jeździłem, jak był jeszcze niedotarty. Więc bardzo możliwe, że to też było spowodowane to wszystko tym, że ten sprzęt był po prostu świeży.
Naprawdę tempomat to jest świetna sprawa. Wystarczy nacisnąć tu ciach, set. Motocykl nam sobie jedzie z zadaną prędkością, którą możemy oczywiście sobie troszeczkę tu uregulować w pewnym zakresie. Bardzo jest to prosta, intuicyjna obsługa, naprawdę w tym sprzęcie. Wyłączenie jednym przyciskiem tu. Bardzo duża wygoda. Także dzisiaj jadę sobie tym motocyklem po to, żeby sobie ocenić komfort jazdy, jak mi się będzie czuło dupsko na tym sprzęcie przy dłuższej trasie. E, pomijam tam tematy związane z szybą, która oczywiście jest tutaj zbyt mała, e, no ale wiadomo, że ona by wymagała wymiany. Także już rozmawiałem z moim kolegą Grzesiem, który sobie kupił taką maszynkę kilka razy na temat tego motocykla, także wiem, co w nim warto wymienić przy ewentualnym zakupie. No i tak naprawdę faktycznie ten motocykl jest mega wygodny na dłuższe trasy. Zdecydowanie wygodniejszy od mojego V-Stroma. Lepiej się na tym czuję, wyżej jakoś siedzę. Tak, to mówiłem przy pierwszym filmie też, tu jest świetna ochrona przed wiatrem, głównie nóg tutaj dotąd mniej więcej. To by pasowało jeszcze takie deflektorki założyć po bokach. No i wtedy byłoby już naprawdę całkiem przyjemnie, kurczę, bo można byłoby e, jeszcze ten wiatr troszkę ominął, omijałby nas troszeczkę z boku, prawda? Bardzo mi to odpowiadają hamulce z tym, z tym systemem hamowania łącznie z przodem, także tyłu. No bo praktycznie naciskamy tylko tu klamkę i sprzęcior się zatrzymuje. Pewnie ci, co się interesują tym modelem, no to wiedzą, że tu to tak działa. Czyli żeby hamulce działały osobno, wtedy musimy nacisnąć najpierw dźwignię nożną, a potem przednią i wtedy załącza się tył, potem przód. Natomiast jeżeli naciśniemy od razu tutaj klamkę przednią, to załączają się dwa hamulce w zasadzie w tym samym momencie. A! Fajnie gada. Naprawdę ewidentnie na tym ustawieniu sportowym ta reakcja na gaz jest dużo bardziej dynamiczna, agresywna. I to naprawdę czuć. Zmienimy sobie teraz na, o właśnie na tą tour. Do takich przelotów po mieście to na pewno to będzie bardziej e, fajnie się jecha-, jeździć tym, tym właśnie trybem spokojnym, tym tour, niż tym sportowym, prawda?
Także jadę sobie dzisiaj, gdzie mnie oczy poniosą, <laughs> w ogóle bez żadnego celu, nie wiem, czy wy tak jeździcie. No nie znam tak naprawdę Śląska, więc gdzieś tam jadę, gdzieś tam wyjadę, mam pełny bak, więc ho, ho, mogę jeździć i jeździć tak naprawdę. No mówiłem się z dealerem, że biorę tego sprzęta na cztery godzinki, oczywiście z odpłatnością, no bo tutaj jest odpłatność od takiej jazdy, dłuższej oczywiście. Jak widzicie, jestem tutaj w tym miejscu co zawsze, jak testuję motocykle od Wawrosza, czy w ogóle z innego dealera. Mam tutaj taki fajny parking. I przyjechałem dzisiaj do Katowic po co? To, co wam mówiłem na początku, czyli po to, żeby się przekonać, czy jednak ten motocykl byłby na przykład dla mnie dobrą propozycją w turystykę, czy będę się na nim czuł, czy będę miał inne odczucia w porównaniu do tego, co miałem ostatnio podczas jazdy. Jak pamiętacie, troszeczkę tam narzekałem na elastyczność, na taki trochę bardzo toporny, taki, taki mm, pracę tego silnika. Słuchajcie, to jest ten sam motocykl, którym jeździłem wtedy. Ma przejechane, zaraz wam powiem, dziewięć tysięcy osiemset dwadzieścia sześć kilometrów. No i zdecydowanie ten silnik działa lepiej, więc bardzo możliwe, że wtedy, kiedy jeździłem, on miał trzysta pięćdziesiąt kilometrów, to był silnik niedotarty, no i też być może z tego przyczyny ten silnik był taki troszkę mułowaty. Owszem, nie jest to dwanaście dziewięćdziesiąt Super Adventure K T M A, nie jest to Tracer dziewięćset, jest to motocykl turystyczny, idealny na e, długie trasy, do, do dalszego podróżowania i naprawdę tu się świetnie sprawdzi. Jako że wiecie, temat mnie interesuje turystyków i w zasadzie są to motocykle, które mnie tak naprawdę e, zawsze kręciły, kręcą i będą kręcić, więc interesowałem się te, te, tutaj tematem tenerki, łącznie z jakąś ewentualną awaryjnością i tak dalej. Troszkę poczytałem tam różnych wątków na forum. Słuchajcie, no nie jest to motocykl, który nie ma żadnych tam jakichś problemów, bo z tego, co tam czytałem, na przykład te szprychy, chyba zwłaszcza w tylnym kole, no to też lubią się czasami poluzować, jak to szprychy pewnie lubią się sobie gdzieś tam pęknąć i z tego tytułu no też ważna jest właśnie jednak kontrola tych szprych. Z tego co tam chłopaki pisali na forum, że powinno się to robić co pięć tysięcy kilometrów. Kolejna sprawa, no to tutaj ciekawe, czy wy tak mieliście. Podobno bardzo grzeje się o to kolanko. Widzicie, nawet widać po kolorze tych rur, że to prawe kolanko się bardziej grzeje. Niektórzy tam narzekali, że im się to nawet grzeje do czerwoności, nie wiadomo dlaczego. Było też kilka przypadków zgaśnięcia motocykla po wjechaniu, nie wiem, w jakąś kałużę. Także tutaj coś tam czytałem na forum, że być może to było spowodowane, nie wiem, świecą, bo tam te świece też ponoć wymagają, jest to pilne, żeby one zostały wymienione tam po jakimś czas okresie. No w każdym razie więcej tu jakichś przypadłości, no to nie, nie słyszałem o tym motocyklu. Oczywiście ten system regulacji tej szyby, no to już wiem jak to działa, te zapadki to trzeba odchylać. No jest to upierdliwe, ale ostatecznie nie robi się tego tak często, więc da się z tym żyć. Na pewno to jest fajne, ta poprzeczka na nawigację, to mi się bardzo podoba. I ten nieszczęsny wyświetlacz biegów, no też da się jakoś do tego przyzwyczaić. Powiem Wam tak, że po naciśnięciu sprzęgła, yy, tak, tam pisali się w komentarzach, że pojawia się kreska. Po puszczeniu sprzęgła pojawia się bieg, oczywiście jest to jakaś pewna zwłoka, no nie zawsze ten bieg wyświetli. No nie jest to jakiś też może i duży problem, być może no da się do tego jakoś przyzwyczaić, tak? Więc ogólnie naprawdę motocykl jest bardzo wygodny. Przejechałem mi w tej chwili jakieś osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt siedem kilometrów, jak widzicie, a jeszcze będę, myślę, że chciałem ze stówkę zrobić, może dwie. Zobaczymy jak z czasem. W każdym razie do jazdy turystycznej jest po prostu mega, ale to mega wygodny i naprawdę to siedzenie jak prawie w traktorze, no po prostu dupa się tu czuje jak, no idealnie, no tak jakby się siedziało w osobówce. Bardzo dobra jest też pozycja tutaj na tych setach, pozycja nóg, dobra ochrona przed wiatrem, to co już mówiłem poprzednio, przez te boczki. Część osób narzeka na wygląd, że im się nie podoba ten, te przyklejane, tak jak to mówią, boczne te, te, te elementy. Ja będę się czepiał cały czas tych świateł LEDowych, że wolałbym, żeby one były LEDowe, a nie zwykłe żarówki. Chyba H siedem tu są, tak? Pewnie. Oczywiście no jest soczewka, więc też prowadzenie tego snopu światła jest na pewno bardzo dobre, precyzyjne, tutaj nie ma się co przyczepiać, no ale jednak oczekiwałbym tu LEDów. Tak samo jak widzicie tutaj światełka pozycyjne, to mamy zwykłe żarówki. To jest też przegięcie, bo tu dawno powinny być LEDy. Tym bardziej, że mamy na przykład LEDowe kierunkowskazy, prawda?
No, więc no jest ten motocykl jaki jest, jest ten motocykl jest też ze starej daty, tak, to było e, tak samo jak i Suzuki V-Stromy, tak, którym jeżdżę. Są to motocykle tak naprawdę, które się mało zmieniły od, od czasu ich prezentacji. No i pewnie ktoś powie, po co zmieniać coś, co służy, tak? Z jednej strony tak, a z drugiej strony jednak e, no człowiek oczekuje tam jakiś, jakiś, no, jakiejś nowoczesności, prawda? Ktoś powie, ojeju, ale tu nawet smartfona nie połączę. <laughs> No tak, no nie połączymy tu nic, tu jest wyświetlacz jaki jest, chociaż ja go bardzo lubię, bo jest bardzo czytelny. No ale smartfona tu nie podłączycie, nie będziecie nic widzieć. Kto dzwoni, czy babcia, czy dziadek, yy, czy żona, także no musicie go podpiąć tak jak ja mam na uchwycie, no ale przecież to nie jest kurde problem. Motocykl ma sto dwanaście koni, sto siedemnaście niutków, tak to powtarzałem, już nie będę wam opisywał całych tych parametrów. W każdym razie skoki zawieszenia po sto dziewięćdziesiąt z tyłu, sto dziewięćdziesiąt z przodu, prześwit sto dziewięćdziesiąt milimetrów, także naprawdę całkiem nieźle, całkiem dobre tutaj, dobre te parametry do jazdy turystycznej, także po szutrach. Oczywiście bezwzględnie tu bym to, co mówiłem poprzednio, tu gdzie jest filtr oleju widoczny, to momentalnie od kamyka można rozwalić. Jakiegoś większego pęknie i już mamy problem. Także tu bezwzględnie osłona, płyta pod silnik, gmole bym dawał, chcąc tym jeździć. I gdybym miał kupować Tenerkę tysiąc dwieście, to nie wersję S E, tak jak mówiłem podczas jazdy, tylko e, wersję, nie Z E, przepraszam, tylko wersję Z, czyli z zwykłym regulowanym ręcznie zawieszeniem, ale przynajmniej ta zwykła wersja ma już tempomat i to jest też duża zaleta. Do tego bym sobie wziął grzane manetki oryginalne, oryginalny podnóżek centralny oraz oryginalny, e, oryginalną płytę. No i oczywiście już kwestia okufrowania, no to pewnie stalowe, znaczy stalowe, aluminiowe drzwi, no bo tutaj dość fajnie pasują do tego motocykla w takim stylu. No to jedźmy tą terenią. Tereniu prowadź. Jeszcze parę kółeczek. No jest ciężka, bo to czuć, ale prowadzi się całkiem fajnie.
Jak widzieliście, zdecydowanie no da się teraz tak wyprzedzić. Dało się z tej, z tej czwórki, z tych obrotów mniej więcej tam było chyba trzy tysiące. Także zdecydowanie ten silnik się lepiej zbiera niż wtedy, jak nim jeździłem rok temu, kiedy był nowy. Taką fajną sobie, słuchajcie, trasę dzisiaj zrobiłem. Jak widzieliście, pojechałem też i trasą szybkiego ruchu, ekspresówką i no i także bardzo fajnie sobie pojeździłem tenerką. No na pewno jest to motocykl godny zainteresowania. W tej chwili jadę się zatankować i będę już wracał do dealera, a za chwilę biorę od nich dziewicę X Max trzysta. No i tą dziewicą będę pewnie za pół godziny jeździł. A co? No jak widzicie, jestem już po tankowaniu. Wyszło mi dwanaście czterdzieści jeden litra na sto około sześćdziesiąt kilometrów, no, prawie sto sześćdziesiąt, czyli dosyć dużo, ale też nie wiem, ile było paliwa wcześniej. Na wskaźniku było full, no ale wiecie, jak to jest, to są możliwe, że tam gdzieś coś różniło się tam litrem, no ale tak czy siak, no troszkę zjadła. No w każdym razie taka, takie podsumowanie, no powiem wam tak, no i je, przejechałem się kolejny raz tym sprzętem, zdecydowanie lepsze wrażenia. Oczywiście nie jest to K T M dwanaście dziewięćdziesiąt, czyli nie ma takiej dynamiki, nie ma takich aspiracji sportowych ten sprzęt, ale powiem wam, też dynamika jest na tyle znośna i że bez problemu się da tym ładnie wyprzedzać i to w zasadzie w każdych warunkach, więc nie ma tutaj do czego się w zasadzie przyczepić. Poza tymi <laughs> tym nieszczęsnym wyświetlaczem biegów, o którym już mówiłem wiele razy, no nie lubię go, no ale wiecie, no tak to po prostu jest, no tak jest. Ten typ tak ma, nic z tym nie zrobimy. Można się najwyżej do tego przyzwyczaić bądź nie, tak? Natomiast pewne rzeczy też damy na jedynce może, żeby go zahamować właśnie. Dobrze. Tak samo pewne rzeczy jak ta Widzicie, ta regulacja szyby, z którą sobie nie mogłem wtedy poradzić. Pamiętacie, jak szarpałem? A tu jest taki patent, że o, to trzeba, to musi być bardzo odsunięte i dopiero wtedy ta szyba się podnosi, chociaż dla mnie ten patent jest dalej dupiany i będę to powtarzał w nieskończoność, że jest do dupy. Bo jak widzicie, o, to tak, o, to cały czas musi być odsunięte te boczki, żeby się w ogóle dało tą szybę podnieść. Szyba jest oczywiście za mała, chroni bardzo kiepsko, tutaj cały czas miałem szumy w uszach, musiałem sobie włożyć korki po pewnym czasie, no ale szyba jest w ogóle do wymiany. To jest fajne mocowanie nawigacji, z tym, że to wszystko drga, widzicie? Także to wszystko drga, no ale ja mam to samo siłę w V-Stromie, także nie jest to żad-, nie jest to żadna, żaden cud. Tak mają te motocykle. No i oczywiście pozycja mega wygodna, bardzo fajnie mi się jechało dzisiaj. Dla Dubska przeprzyjemnie, dużo przyjemniej jak moim. Naprawdę motocykl bardzo fajny, dynamiczny, napędem na wał. No jest tylko jedno, ale że on po prostu sobie lubi zjeść. Chociaż właśnie sprawdźmy to. Wyszło sto sześćdziesiąt, sto pięćdziesiąt dziewięć i pół, no to w zasadzie sto sześćdziesiąt kilometrów. E, temperatura silnika dziewięćdziesiąt dziewięć, temperatura zewnętrzna trzydzieści trzy. Spalanie wyszło pięć jeden. Ha! A to ciekawe. Widzicie, no dobrze, chyba dobrze pokazuje, tak? No. E, litrów na sto pięć, jeden litra na sto kilometrów. No tak mi to wygląda jakoś. No nic się tutaj... A to ciekawe, bo zatankowałem dosyć dużo. dwanaście litrów, więc być może, że on był niedotankowany. No tego już nie wiem. Nie dolewałem paliwa przy wyjeździe na podkorek, bo jakbym dolał, no to bym miał, wiecie, miałbym już tutaj jasność, że tak powiem. Natomiast no ten, ten, ten R K jest fajnym motocyklem, no chociaż mi będzie brakować zawsze o tych świateł LEDowych, troszeczkę nowoczesności, chociaż ktoś powie, że po co w takim motocyklu? Jak jest dobry, jeździ, jest w miarę bezawaryjny, no to po co kombinować? Widzicie, zobaczcie, jak już opona jak z kwadratowa, bo to testerzy wszyscy pewnie na kwadratowo jeżdżą, no i tak jak widzicie, dziesięć tysięcy już opona już taka sobie, oryginał. Ale fajnie mi się jeździło. Myślę, że będę mógł sobie teraz polatać zaraz właśnie takim skuterkiem, tylko nie wiem, czy to jest ten. Czy to jest ten mały? Nie, to jest chyba sto dwadzieścia pięć. No, w każdym razie dzięki, że oglądaliście ten materiał. Miałem nadzieję nie przynudzać, coś tam wam powiedziałem.
W każdym razie ostatnio zakończyłem ten odcinek o Tenerce bez emocji, bez emocji. Powiem wam dzisiaj, powiem, może nie mam jakichś szczególnych emocji, żebym jakoś się podniecał tym motocyklem, ale naprawdę kawał dobrego, porządnego sprzętu do turystycznej jazdy. Solidna maszyna do robienia setek kilometrów z mocnym silnikiem, dosyć mocnym, chociaż wiadomo, że przy tej pojemności już no, konkurencja robi większe moce. No ale dla kogoś, kto szuka naprawdę turystyka niezawodnego, to to jest naprawdę ciekawa propozycja i jak najbardziej warta rozważenia.